Czy te sobotnie manifestacje, które się odbyły w kilkudziesięciu, nie, nie zapisałem sobie, no, było ponad pięćdziesiąt, na pewno mniej niż sto, ale gdzieś w tych granicach, w tylu miastach Polski, w tylu miejscach się odbyły te manifestacje, czy one były bardzo liczne, czy one były nieliczne? Bo to zależy od afiliacji politycznych, mediów, tego. Otóż ja odpowiadam. One były wystarczająco liczne, żeby zatrzęsły się z przeproszeniem gacie przedstawicielom lewicowo-liberalnych elit, a im jak się zatrzęsie, to mają od trzydziestu pięciu lat zawsze przećwiczoną jedną. A faszyzm! Faszyzm nadchodzi, Polska się faszyzuje, wstawać do boju z faszystami, trąbią, a ci faszyści, no w, w, okazuje się, że w, kiedyś faszystą był ten, co krytycznie się o Unii Europejskiej wypowiadał, kiedyś faszystą był ten, kto wyrażał wątpliwość, czy Adam Michnik jest naprawdę najmądrzejszym człowiekiem na świecie, a Bronisław Geremek jeszcze mądrzejszym, czyli nadnajmądrzejszym, i czy koniecznie w każdej sprawie mają rację. No właściwie jakbym wyliczył przez te trzydzieści pięć lat, co było faszyzmem,